Rozmowa o 9:00.
Marta Czechowska, dzień dobry. Gościem rozmowy o 9:00 jest dzisiaj Paweł Gołębiowski, prezes Zielonogórskiego Oddziału Stowarzyszenia Architektów Polskich. Dzień dobry.
Dzień dobry paniom, dzień dobry państwu.
I dodajmy od razu architekt, który projektuje Centrum Senioralne przy ulicy Gorzowskiej w Zielonej Górze.
Tak jest.
Zatrzymamy się i właściwie rozpoczniemy rozmowę właśnie od tego projektu. W marcu została podpisana umowa z pracownią i najpierw obowiązywał okres 3-miesięczny na wykonanie tego projektu. Powiedzmy, na jakim on jest etapie.
Trzymiesięczny okres na wykonanie projektu koncepcyjnego. Na cały projekt mamy dużo więcej czasu, co jest oczywiste.
Koncepcyjnego, tak, koncepcji.
Przygotowanie tak poważnej dokumentacji wymaga sporo energii i czasu właśnie na to, żeby poprawnie to wykonać. Jesteśmy na etapie właśnie tego projektu koncepcyjnego, ze względu na to, iż w trakcie projektowania zmieniła się nieco funkcja tego zasadniczej części tego obiektu, czyli miał być zakład pielęgnacyjno-opiekuńczy, teraz to poszło trochę w kierunku usług leczniczych również. Rozrosło się
Czyli będzie rehabilitacja i tak dalej.
dokładnie tak. Będzie trochę więcej rehabilitacji, trochę więcej miejsca na poradnie wszelkiego rodzaju specjalistów. Stąd też potrzebowaliśmy trochę więcej czasu na to, żeby zmodyfikować koncepcję, która pierwotnie była przez nas zakładana.
A co ta koncepcja zakłada? Jak obiekt będzie wyglądał?
To jest teraz ten najciekawszy etap, który nas czeka i najbardziej się cieszymy jako architekci zawsze, kiedy przychodzi czas na stworzenie architektury tego budynku. Nie ma zbyt wiele takich pokazowych budynków w Polsce, na przykład jeśli chodzi o ten zakres usług, więc wiemy, że poniekąd tworzymy jakiś taki szablon, jakiś taki standard, jeśli chodzi o przyszłość tych obiektów w Polsce. Chcielibyśmy, żeby przede wszystkim ułatwił funkcjonowanie zarówno pacjentom, jak i personelowi, który będzie tam pracował. Także chcemy też wprowadzić dużo udogodnień, jeśli chodzi nawet o, powiem tak technicznie, obsługę pacjenta, ale no, tak trzeba to tutaj przyjąć. No, jesteśmy na tym etapie, który mówię, niedługo wyniknie z tej naszej pracy, jak to będzie wyglądać w przestrzeni tego terenu. Także już
Czy to będzie obiekt parterowy, piętrowy? Jaką powierzchnię zajmie?
właśnie. Od początku mówiliśmy, że będzie to obiekt parterowy, takie było założenie i tego się będziemy trzymać. Właśnie jeśli chodzi o tę obsługę w obiekcie, to parterowy budynek spełnia wszelkie zamierzenia, które powinien. Niemniej jednak działka nie jest znowu taka w cudzysłowie parterowa. Ta działka jest zróżnicowana, jeśli chodzi o wysokości. Tego może wprost nie widać. Wielu z nas się wydaje, że te tereny w okolicach właśnie ulicy Gorzowskiej są w miarę płaskie, ale tak do końca nie są i musimy się dostosować do tego właśnie terenu, bo oprócz tego, że chcemy zachować sporo zieleni, aby utworzyć przyjemne okolice do spędzania czasu w tym obiekcie, to jeszcze musimy właśnie tak technicznie podejść do sprawy i rozwiązać tę funkcję na różnych wysokościach. Ale tak, odpowiadając w skrócie na to pytanie, dalej zostajemy przy parterowym budynku.
Co się w środku znajdzie? Jak to będzie wyglądało?
Właśnie, bo ja mówię ciągle budynku, ale z tego naszego budynku, jak każdy sobie myśli, że jest jeden budynek, jak jeden budynek Urzędu Miasta na przykład, to rozczłonkował nam się ten obiekt na wiele budynków, które się łączą ze sobą, ale tych klocków, tak.
Czyli będzie kilka skrzydeł?
Będzie to coś takiego, że tworzy to jedną całość, niemniej jednak składa się z sześciu bądź nawet już siedmiu odrębnie stojących obiektów, tak? Połączonych oczywiście ze sobą.
Czyli każdy z nich, rozumiem, będzie miał inną funkcję?
Mamy tak, że jest serce tego całego założenia, jest miejsce, gdzie pacjent przyjeżdża i zostaje rozdysponowany, dajmy na to. Więc jest coś takiego jak taka duża recepcja, hall, wejście, strefa pierwszego kontaktu. A następnie w zależności od tego, dokąd dalej, no to mamy części właśnie przeznaczone dla seniorów, to Centrum Seniora 75+, które również składa się z dwóch części, ponieważ teoretycznie miały być dwa etapy budowania tego obiektu i być może tak się skończy. Także są dwa budynki dla tego samego Centrum Seniora 75+. Dalej jest ta lecznica, ten ZOL, który też się składa z dwóch budynków, plus jeszcze jednego, który jest częścią wspólną. Są części skrzydła, właśnie części budynku przeznaczone pod poradnię i rehabilitację. To też kolejne oddzielne budynki i dlatego troszkę się tego nam nazbierało.
Rozumiem, że jako architekci konsultujecie się państwo ze środowiskiem medycznym, na przykład co do sal. Czy mają być trzyosobowe, dwuosobowe, może bardziej liczne? Jak to będzie?
Tak, oczywiście. No, zdecydowanie architekt ma zawsze tak, że wie najlepiej, prawda? Jak każdy z nas. Niemniej jednak pozwalam sobie na dużą dozę żartu, ponieważ jest to poważny temat i to, że mamy wokół siebie ludzi, którzy są nam bardzo pomocni, I często z nimi spotykamy się i słuchamy ich rad, doświadczenia, łącznie z paniami, które wprost prowadzą takie placówki dla seniorów w Zielonej Górze. I to są zawsze właśnie osoby, które nam najwięcej pomagają, bo one każdego dnia w tej chwili, kiedy rozmawiamy, pracują z tymi ludźmi i wiedzą najlepiej, jak to powinno funkcjonować w sytuacjach, których my sobie nawet czasem nie wyobrażamy, bo to jest jasne, że nie zawsze każdego dotyczą pewne sprawy.
Czyli podpowiadają szereg rozwiązań technicznych, rozumiem.
Tak, dokładnie takich jednoznacznie technicznych wprost, jak to powinno wyglądać i funkcjonować.
Czy Państwo podglądacie również rozwiązania stosowane w innych ośrodkach, w innych miastach, tak żeby ewentualnie te dobre przeszczepić do Zielonej Góry?
Tak, aczkolwiek jak wspomniałem wcześniej, takich idealnych rozwiązań z tego co wiem jeszcze, przynajmniej w Polsce nie ma. Bardzo dużo takich obiektów znajduje się za zachodnią naszą granicą. Tam też podglądaliśmy oczywiście te rozwiązania, sugerowaliśmy się, jak to powinno działać. Niemniej jednak trochę jak z autostradami, to już się okazuje, że u nas są lepsze niż te, którymi się fascynowaliśmy lata temu. Także wydaje mi się, że to, iż nazbieramy tych informacji właśnie takich na dziś, jak to funkcjonuje, jak powinno funkcjonować, to to spowoduje, iż stworzymy coś, chciałbym powiedzieć idealnego, ale wiadomo, że do tego dążymy.
Kiedy koncepcja będzie gotowa?
O, dobre pytanie. <laughs> Niedługo, niezwłocznie.
Co to znaczy?
Co to znaczy? Którą mamy godzinę? Bo to my zawsze na 16 będzie gotowa.
W tej chwili 9:08.
<laughs> Tak, niedługo. W ciągu najbliższego miesiąca. Myślę, tak poważnie rzecz biorąc. Trochę się śmiejemy, ale rzecz jest poważna, więc myślę, że w ciągu miesiąca będziemy mieć temat na tyle przygotowany, aby już przejść do części technicznej projektu budowlanego, którego finałem będzie pozwolenie na budowę, a dalej realizacja.
No właśnie, a jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to kiedy ta całość projektowa już się zamknie?
Wiosną przyszłego roku.
Architekci skończą.
Tak, nie no, skończymy już i nasze prace, te przyjemne architektoniczne, jak i te mozolne, formalne, łącznie z uzyskaniem pozwolenia na budowę i całym kompletem dokumentacji, którą mamy zgodnie z umową wykonać.
Przechodzimy teraz do drugiego tematu. Stowarzyszenie Architektów Polskich w Zielonej Górze jeszcze przed powołaniem architekta miejskiego sygnalizowało taką potrzebę. To dobry krok władz miasta, żeby ten architekt miejski pełnił funkcję i, tak jak mówił na antenie Radia Zielona Góra Paweł Kochański, doradzał władzom Zielonej Góry w urządzaniu tej miejskiej przestrzeni.
To bardzo dobry krok, na który czekaliśmy bardzo, bardzo długi czas. Nie tylko przez rok kadencji obecnego prezydenta, ale też wcześniej już liczyliśmy na to, że kiedyś to stanowisko zostanie przywrócone. Przypomnę, że ono 20 lat temu istniała funkcja architekta miejskiego. Bardzo się cieszymy, my jako grono zawodowe. Myślę, że dla większości z nas to dobra wiadomość. Nie, dla wszystkich z nas to dobra wiadomość. Ponieważ potrzebna jest właśnie osoba, kogoś, kto czuje to trochę tak od strony zawodowej. Jako doradczy głos będzie to bardzo, bardzo właściwą osobą.
Jakie widzi pan potrzeby w Zielonej Górze, jeżeli chodzi właśnie o pracę architekta miejskiego? Czym powinien się najpierw zająć? Czy ten głos doradczy będzie na tyle silny, żeby wprowadzać zmiany?
Tak, kolega Paweł Kochański ma bardzo silny głos. Myślę, że i doradczy. Oczywiście jest masę spraw do pozałatwiania, powiem ogólnie, ale chodzi ogólnie, bo tworzone są plany ogólne, więc to jest gdzieś miejsce na to, żeby ktoś taki jak architekt miejski włączył się do tych rozmów. To oczywiście nie jest tak, że pojawił się architekt miejski i będzie jak zbawienie na wszystkie troski i bolączki miasta, ale na pewno powoli, krok po kroku będziemy dochodzić do tego, że właśnie jego funkcja, jego zdanie będzie miało odzwierciedlenie w tym, co w naszym mieście powinno być jeszcze poprawione.
A efektem właśnie tego ma być spójna Zielona Góra?
Zielona Góra już jest w dużej mierze spójna i tę spójność można już tylko poprawiać i ulepszać, więc myślę, że idziemy
W którym kierunku?
na wprost.
<laughs> Co powinno zostać wykonane na przykład?
<laughs> O rety, co powinno zostać wykonane? To bardzo dobre pytanie. Zielenią się zajęliśmy i całkiem nieźle to wyszło. Komunikacją, sam korzystam też z komunikacji miejskiej, więc nie będę tutaj optował na tym, że jak było gorzowskie, więc jak Gorzów musi mieć tramwaje. Wszystko to sprawnie funkcjonuje. Jest dużo miejsc, którymi powinniśmy się ogólnie zająć. Ja rozumiem, że to wymaga też łączności, komunikacji też z ludźmi, którzy są odpowiedzialni za pewne części miasta, bo nie wszystkie części miasta są miejskie. Pamiętam rozmowę sprzed tygodnia właśnie z Pawłem Kochańskim o okolicach, rozmawialiście Państwo o okolicach Deptaka i Złotego Domu.
Tak.
No i właśnie, i za nim od strony Placu Pocztowego też jest obiekt, który nie wygląda zbyt dobrze, ale to nie wszystko właśnie siedzi w rękach miasta. Myślę, że powoli do takich miejsc powinniśmy docierać i jeszcze troszkę polepszyć te właśnie rzeczy, które nie są do końca idealne.
Paweł Gołębiowski, prezes Zielonogórskiego Oddziału Stowarzyszenia Architektów Polskich, był porannym gościem Radia Zielona Góra. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo Pani dziękuję. Do widzenia.
Rozmowa o 9:00.